Się pan nazywa?
Ziak.
Kurwa, kolejny?
Kurwa, kolejny.
Potrzebuję naprawę.
Ja nie wiem, bądźcie kreatywni, ludzie.
A ty kurwa.
No a kurwa, ty, ktoś, nie wiem, co ty pierdolisz ty? Jak możesz być kreatywny i co?
Dobra.
Przecież ja sobie nie wymyślam nazwiska, mój ojciec nazywa się Ziak, więc ja też, no. Ty, zajechałem na Carzone i chłop się do mnie mówi, do mówi tak.
Wiesz, znalazłem nowy skok.
Jak się nazywasz? Ja mówię Ziak, a on, a kolejny kurwa, bądź trochę bardziej kreatywny. I mnie wyzywa, że sobie nazwisko wymyśliłem jak ktoś w mieście. No nie wytrzymam, ty. Ja mówię, no kurwa, mój ojciec, mówię, mój ojciec się tak nazywa, kurwa, to co mam sobie, gdzie mam być bardziej kreatywny?
Czekaj, on ci powiedział, że bądź kreatywny?
Ta, ta, no jestem. <laughs> Właśnie tak.
No jesteś kreatywny.
<laughs> A, dziękuję.
Szaty, kurwa, nic takiego lepiej nie mów, co?
sześć pięć sześć pięć jest S M. Ty uszaty uważaj, bo ty dzisiaj stąpisz kurwa po cienkim lodzie.
Ty na celowniku, kurwa, jesteś.
Czy ja...
Bez.
Proszę, nie poruszajmy żadnych
Co jeszcze raz? sześć pięć sześć pięć?
sześć pięć sześć
tematów braku
Tak, sześć, pięć, sześć, pięć.
pięć, no.
krzaku, braku krzaków i tak dalej, dobrze?
Co ty pierdolisz w ogóle?